Dwanaście prac Asteriksa. Komiks na podstawie filmu animowanego. Ciąg dalszy. Przybywszy na brzeg jeziora, Pupus wyjaśnia następne zadanie. Musicie przepłynąć jezioro. Będę czekał na drugim brzegu. Nie ma możliwości, żeby się wam udało. I Pupus odchodzi, pozostawiając obu przyjaciół, którzy wkrótce wsiadają do łodzi i zaczynają wiosłować. Powiedz, Asteriksie, czy to zadanie to jakiś żart? Przecież zaraz będziemy po drugiej stronie. Bądźmy ostrożni, Obeliksie. Nigdy nic nie wiadomo. Nagle niezwykle melodyjny głos dochodzący z małej wysepki na środku jeziora przerywa paplaninę dwóch Galów. Bez słowa nasi dwaj przyjaciele zaczynają wiosłować z niewiarygodną prędkością. Po przybyciu odkrywają zachwycający krajobraz. Wszędzie mnóstwo kwiatów, muzykujących zwierząt i motyli latających w rytm tej muzyki. Zostają przyjęci przez grupę przepięknych kobiet. Jedna zwraca się do nich. Witajcie na Wyspie Rozkoszy. Spodziewałyśmy się was. Chodźcie. Nadzwyczajne widowisko ukazuje się oczom Asteriksa i Obelixa. Podczas gdy jedne młode kobiety obsypują ich kwiatami, inne tańczą, a jeszcze inne podają napoje. To prawdziwy raj, przepraszam, Olimp. Najwyższa kapłanka podchodzi do Obelixa, daje mu całusa i pyta. A teraz, przystojny wojowniku, czego pragniesz? Zjeść dzika, odpowiada spokojnie Obelix. Jesteś na wyspie rozkoszy. Wielka kapłanka pyta cię, czego pragniesz, a ty chcesz jeść? Tak, a co? Jedzenie to też rozkosz. No tak, niewątpliwie. Mamy nektar i ambrozję. Co takiego? Nek? O nie, o nie. Żadnych takich świństw. Chcę dzika. Już ci mówiłam, na naszej wyspie nie ma dzików. Nie ma dzików? I chcesz, żebym tu został? Daj spokój, chyba ci odbiło. Oczywiście inne dziewczęta wtrącają się do rozmowy. Hej, grubasie, może myślisz, że będę ci pichcić, co? Albo zmywać gary, a może sprzątać. Podawać kapcie? Po wyliczeniu wszystkich tych okropności kapłance puszczają nerwy. Energicznie pokazuje Obeliksowi palcem na jezioro. Wynocha! Pomyślnych wiatrów! Nie musi powtarzać tego gestu. Wściekły Obelix pędzi susami do brzegu. A pewnie, że się wynoszę na Teutatesa. Brak dzików, a ośmielają się nazywać to wyspą rozkoszy. Ha, ha. Jednakże Asterix z nosem utkwionym w kwiecie i oczyma zatopionymi w jakimś marzeniu nie słyszał niczego z tej burzliwej dyskusji. Przechodząc obok niego, Obelix woła. Chodź, Asterixie, nie marudźmy. To tylko jakaś tania garg kuchnia.
I skacze do jeziora. Asterix, który bynajmniej nie wygląda normalnie jak zwykle, odwraca się w stronę miejsca, gdzie zniknął Obelix. Rusza niepewnym krokiem w tym kierunku, ale wielka kapłanka, która ponownie odzyskała urok i swój melodyjny głosik, zmysłowo zbliża się ku niemu. Pozwól mu odejść. Zostań z nami. Odkryjemy przed tobą wielkie rozkosze Olimpu. Czy Asterix w końcu ulegnie? W tym momencie rozlega się gromki, szorstki głos. Asterixie! To Obelix. I Asterix wreszcie wyrwany z marzeń wskakuje do jeziora. Musiał być w bardzo ciekawym stanie, bo kiedy nurkuje, rozlega się psss i bucha para, jakby do wody wrzucono coś gorącego. Po kilku żwawych machnięciach rękami zmieniamy miejsce akcji i odnajdujemy naszych przyjaciół u boku Pupusa, który rysikiem skreśla kolejne zadanie na swojej liście, po czym kciukiem wskazuje na małą świątynię w najwyraźniej egipskim stylu. Teraz będziecie musieli wytrzymać straszne spojrzenie Irysa, maga przybyłego z Egiptu. Nasi dwaj przyjaciele wchodzą do świątyni i trafiają do dużej sali, która najwyraźniej jest poczekalnią. Widzą jakiegoś małego człowieczka pogrążonego w lekturze. Z sąsiedniego pomieszczenia dobiega zaś donośny głos. Na Ozyrysa i na Apisa, spójrz na mnie. Jesteś teraz kotem. Tak, kotem. Po chwili ciszy drzwi otwierają się i na czworakach wychodzi ciekawa postać, która przed opuszczeniem świątyni, miaucząc, ociera się o nogi małego człowieczka siedzącego w poczekalni. Następny. Mały człowieczek, bo o nim mowa, wstaje i wchodzi do gabinetu maga. Głos Irysa znów rozbrzmiewa. Na Ozyrysa i na Apisa, spójrz na mnie, spójrz na mnie. Na Ozyrysa i na Apisa, jesteś teraz ptakiem. Tak, ptakiem. Znowu chwila niepokojącej ciszy, a następnie drzwi otwierają się powoli i miłośnik lektury, którego widzieliśmy wcześniej, wychodzi od maga, podfruwając. Oblatuje poczekalnię, a potem oddala się długim ślizgiem. Obelix zwraca uwagę na pewien szczegół. Widziałeś Asterixie? Nisko leciał. Będzie padać i... W tym momencie rozbrzmiewa chrapliwy głos Irysa. Następny. Słysząc nadchodzącego Asterixa i Obelixa, Irys podnosi wzrok. O co chodzi? Ach tak, dwaj Galowie. Spodziewałem się was. Panie mały, proszę siadać.
I sadza Asterixa naprzeciw siebie. Jego oczy zapalają się jak latarnie. Są oślepiające. Na Ozyrysa i na Apisa, spójrz na mnie. Ale Asterix nie pozwala mu kontynuować. Ze szczerym podziwem pyta. O rany, jak pan robi tę sztuczkę z oczami? Milcz, Galu! Głos Irysa jest straszny, spojrzenie upiorne, ale Asterix, jak przystało na Gala, chce przede wszystkim wiedzieć, jak to działa. Znów zaczyna. Można włączyć tylko jedno naraz? Cisza. Próbuję się skoncentrować. Hmm, na czym to stanąłem? Ach tak, na Ozyrysa i na Apisa. Teraz jesteś dzikiem. W nocy to musi być wygodne, przy czytaniu w łóżku. Jesteś, jesteś, jestem dzikiem. To jest to. Jestem dzikiem. Na Azorysa i na Opisa. Jestem dzikiem. I tak dalej, aż do chwili, gdy Irys, nie mogąc dłużej wytrzymać, wypada ze świątyni, kwicząc przeraźliwie. Opuściwszy Irysa, zmienionego w dzika oraz oddających się swym igraszkom fałszywego ptaka i fałszywego kota, Asterix i Obelix dołączają do Pupusa, który prowadzi ich do gospody. Kolejna próba polega na spożyciu posiłku przygotowanego przez Belga z Pyrylandii Manneken Pixa, kucharza tytanów. Żaden śmiertelnik nie dotrwał do końca jego posiłku, a wy będziecie musieli zjeść wszystko, do ostatniego okruszka. Smacznego. Wreszcie jakieś ciekawe zadanie. Zgadliście, to Obelix dorzucił swój komentarz i zacierając ręce wkracza do oberży Manneken Pixa, który wita go swym śpiewnym głosem. Tej, spodziewałem się was! Te, jery, zaraz będzie jazda! Gdy Obelix siada do stołu i wiąże serwetkę pod brodą, Manneken Pix znika w kuchni. Wkrótce wraca, niosąc ogromnego pieczonego dzika z frytkami. A to co? Pyta Obelix, wskazując na frytki. Ach, sam to wymyśliłem. Coś jak jabłka, ale rośnie w ziemi. Tnę je na małe sztufelki i smażę w oleju. Myślę, że się przyjmą. Obelix rzuca się na dzika i ów szybko musi uznać swą porażkę. Nie szkodzi. Manneken Pix jest już z powrotem z kolejnym półmiskiem. Każde trzaśnięcie wahadłowych drzwi do kuchni oznacza, że Manneken Pix wraca z następnym daniem, którego zalety opiewa jak prawdziwy poeta. To wołowina. Wołowina jest dobra, gęsi są pyszne, tłuściutkie, albo barany. Mam nadzieję, że lubisz baraninę, bo tam jest ich całe stado, co? A, albo ryby, krowa, a potem cielę, ponieważ nie powinno się rozdzielać rodzin. Omlet tytanów z ośmiu tuzinów jaj, wielbłąd. Próbowałeś już wielbłąda? Ten jest z merdyrdą.
Parada dań przebiega w rytm imponująco brzmiącej w tle muzyki Allegro, prestissimo, żuchwato. W pełnym wydźwięku wykonaniu Obelixa. Choć zmrok niemal już zapadł, Asterix nie wygląda na zmartwionego, tym bardziej, że w drzwiach gospody staje Manneken Pix. Zatem zjadł wszystko? Dopytuje się Pupus. Tego już za wiele dla nieszczęsnego szefa kuchni, który wybucha płaczem. Wszystko! Zećpał wszystko! Nic mi w kuchni nie zostało. Zbańczyłem. Podczas gdy Manneken Pix odchodzi, pojawia się Obelix. Lekko rozczarowany pyta. Nie widzieliście szefa? Zniknął tuż po podaniu przystawek. Pozostawiwszy zbolałego Manneken Pixa, nasi przyjaciele i Pupus kierują się teraz do jaskini w zboczu góry. Wkrótce stają przy wejściu w kształcie monstrualnej paszczy, a Pupus wyjaśnia, na czym polega następne zadanie. Musicie wejść do legowiska bestii. Bestia? Co za bestia? Pyta Asterix. Jak wygląda? Nie wiem. Nikt nigdy stamtąd nie wyszedł. Po tych słowach Pupus odchodzi. W jaskini panuje całkowita ciemność, ale już nie cisza. Słychać śmiechy, a straszne ptaszyska, szczerząc w chichocie wszystkie zębiska, przelatują tuż nad ziemią. Obelixowi ten widok coś przypomina. Wiesz, Asterixie? Tak, wiem, będzie padać. Ptaki nisko latają. Jeśli próbują nas przestraszyć, to nic z tego, bo jak wiadomo, boimy się tylko jednej rzeczy, że niebo spadnie nam na głowę, a... Uwaga, Obelixie! Rzeczywiście, jakieś koszmarne urządzenie, pędzące z potwornym hałasem, omal nie porwało naszych dwóch przyjaciół. Co to było, Asterixie? Nie wiem, ale zaczynam mieć tego dość. Która to w ogóle godzina? Jest dwunasta dwanaście. Nie mów mi, że jesteś głodny. O dwunastej dwanaście zawsze jestem głodny. I zjadłbym byle co. Słyszysz mnie? Byle co. Po tych ostrych słowach rozlega się ogromny hurgot, a następnie straszna kotłowanina, po czym znajdujemy Asterixa i Obelixa, którzy wydostali się kanałami z legowiska bestii na tarasie gospody w towarzystwie Pupusa. Proszę wybaczyć moją ciekawość, ale jaka była ta bestia? Na to pytanie Pupus otrzymuje zabawną odpowiedź Obelixa. Pyszna! I zwraca się do karczmarza. Dla mnie coś na trawienie. Taras gospody, gdzie zasiedli nasi przyjaciele, wychodzi na ulicę pełną dziwnych postaci. Wszyscy przechodnie wydają się bardzo ożywieni. Słychać piskliwe śmiechy, widać bujne spojrzenia oraz ludzi chodzących na rękach. Jakaś kobieta przebiega obok, wymachując ramionami i gdacząc jak przerażona kura. Tuż za nią podąża podejrzany mężczyzna, który oblizuje wargi, dzierżąc ogromny topór.
Nie zważając na nic, mijają sporych, sporych rozmiarów osobnika biorącego kąpiel w wannie niesionej przez czterech niewolników. W końcu, mimo flegmatycznego temperamentu, Asterix z trudem ukrywa swoje zdziwienie. Ci ludzie, wyjaśnia Pupus, byli w domu doprowadzającym do szału. Dom doprowadzający do szału? Tak. Wy też będziecie musieli się tam udać. To wasze następne zadanie. Pupus wskazuje pobliski budynek. A co mamy zrobić w domu doprowadzającym do szału? O, to proste. Trzeba będzie uzyskać przepustkę do następnego zadania. A, świetnie. Chodzi o prostą formalność administracyjną. Właśnie. Formalność administracyjna. Musicie postarać się o przepustkę A trzydzieści osiem. No to chodźmy, Obeliksie. Jak powiedzieli, tak zrobili i weszli do budynku. O co chodzi? Niemiłym głosem pyta ich woźny. Musimy uzyskać przepustkę A trzydzieści osiem. Woźny podnosi do ucha dłoń zwiniętą w trąbkę. Zarejestrować galerę? Nie, źle was skierowano. Musicie udać się do portu. Nie, nie chcemy zarejestrować galery. Chcemy uzyskać przepustkę A trzydzieści osiem. Port? Znajdziecie go pod miastem. Jest nad morzem. Ale my nie chcemy do portu. Chcemy przepustkę A trzydzieści osiem. Hę? Przepustkę A trzydzieści osiem. Ach, nie krzycz pan, dobrze? Co to za maniery? Jak pan myślisz, gdzie, gdzie jesteś, Najowisza? Zapytajcie w okienku numer jeden, korytarzem w lewo, ostatnie drzwi po prawej. Nasi przyjaciele udają się tam i w końcu dociera do nich, że w korytarzu w lewo nie ma drzwi po prawej stronie. Spróbujmy te drzwi, proponuje Asterix. I przyjaciele wchodzą do małego, pustego pokoju. W środku zastają grubego urzędnika siedzącego na huśtawce. Buja go piękna młoda kobieta. Widząc gości, urzędnik zatrzymuje ruch. Jest wściekły. Kto wam pozwolił wejść? Szukamy okienka numer jeden. Sprawdźcie na planie. Na szóstym piętrze. Na szóstym piętrze dowiadują się, że teraz muszą udać się do okienka numer dwa. Siedzące tam dwie urzędniczki prowadzą ożywioną rozmowę. Znasz ją? Zauważ. Nie stać jej nawet na niewolnika. Panienko! Asterix stara się przyciągnąć jej uwagę. Sprzedała swojego Ibera pod pretekstem, że woli samodzielnie wykonywać prace domowe i... Panienko! To znowu Asterix, który zaczyna się niecierpliwić. Nie widzi pan, że jestem zajęta? Na czym stanęłam? Ach tak, biedny Klaudiusz. Wiesz, że on... Panienko! Rozdrażnienie Asterixa wyraźnie wzrasta. Ach, Najowisza, ależ ludzie potrafią być niegrzeczni. Czego pan chce? Przepustkę A trzydzieści osiem. Ma pan niebieski formularz? Niebieski formularz? Nie. To jak chce pan otrzymać przepustkę A trzydzieści osiem? A gdzie znajdę niebieski formularz? W okienku numer jeden. Na czym skończyłam?
A w przerwach nie przestaje nadawać w stronę Galów. O nie, niebieski formularz to nie tutaj. Proszę się udać do okienka numer siedem na piątym piętrze, zaś po formularz zielony do okienka numer czternaście. Głosy mieszają się ze sobą, przerwane zdaniami w rodzaju. Przecież wam mówiłem, że port jest nad morzem. Nie widzisz, że jestem zajęty? Wreszcie rozlega się straszny ryk. Dosyć! To Obelixowi puściły nerwy. Nie wyjdziemy stąd, Asterixie. Magiczny wywar nam tu nie pomoże. Oszalejemy i będziemy niewolnikami Cezara. Nie ma mowy. Zrozumiałem. Będziemy walczyć ich własną bronią. Zobaczysz. I Asterix zaczyna biegać pomiędzy okienkami, żądając przepustki A trzydzieści dziewięć, zawierającej zmiany przewidziane w nowym okólniku B sześćdziesiąt pięć. Oczywiście oba te dokumenty to jego wymysł. I podstęp się udaje. Wkrótce cały budynek jest poruszony. Każdy szuka tajemniczego nowego dokumentu. W holu zgiełk osiąga apogeum. Tylko prefekt wydaje się spokojny. Asterix korzysta z tego, by mu zadać ostateczny cios. Panie, teraz jestem zajęty. Czego pan sobie życzy? Przepustki A trzydzieści osiem. Prefekt wyciąga spod togi tabliczkę i rozdrażniony podaje ją Asterixowi. Proszę, i idźcie stąd. Ludzi, ludzie tu pracują. A gdy Asterix i Obelix wychodzą, słyszą, jak prefekt wyciąg- wybucha przeciągłym, szaleńczym śmiechem.